W środowy poranek, gdy większość ludzi zajęta była codziennymi obowiązkami, media społecznościowe eksplodowały jedną wiadomością. Wstrząs, niedowierzanie, pytania bez odpowiedzi – tak wyglądały pierwsze reakcje, gdy pojawiła się informacja o nagłej śmierci Jacka Wójcika, jednego z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów Królowych Życia. Nikt się tego nie spodziewał, bo jeszcze niedawno widzowie widzieli go uśmiechniętego, pełnego energii, planującego kolejne dni. Co wydarzyło się nagle, że wszystko urwało się w jednej chwili? Dlaczego jego ostatnie słowa, tak zwyczajne, a jednocześnie pełne niepokoju, dziś brzmią jak złowieszcze proroctwo? Wiadomość o odejściu Jacka była jak grom z jasnego nieba. Znany ze swojego poczucia humoru i niepowtarzalnego stylu życia, przez lata towarzyszył Dagmarze Kaźmierskiej na ekranie, tworząc duet, którego trudno było nie pokochać. Ich historia wydawała się nie mieć końca, a jednak nadszedł moment, w którym wszystko prysło, pozostawiając po sobie ciszę i łzy. Jeszcze bardziej niepokojące były wpisy Laluny, celebrytki związanej z tym samym programem, która postanowiła przerwać milczenie i opowiedzieć, co wydarzyło się tuż przed tragedią. To właśnie ona wspomniała o rozmowie, która dziś jawi się jako ostatni znak, krzyk rozpaczy ukryty między prostymi zdaniami.
W
Jej słowach wybrzmiewa nie tylko smutek, ale i poczucie winy, że nikt nie dostrzegł tego, co ukryte było za uśmiechem Jacka. Opowiadała o jego nagłym, złym samopoczuciu, o wyznaniach, które padły podczas rozmowy z jej mamą, niby zwykłych, a jednak dziś brzmiących jak dramatyczne ostrzeżenie. Był moment zawahania, była szansa, by zatrzymać bieg zdarzeń, ale czy ktokolwiek mógł wtedy przypuszczać, że to właśnie ostatnie sygnały, że coś jest nie tak? Tragiczny finał, który nadszedł 1 października, pozostawił po sobie więcej pytań niż odpowiedzi. Oficjalne komunikaty brzmiały sucho, pełne kurtuazyjnych kondolencji, ale między wierszami zaczęły pojawiać się informacje, które budziły grozę. Laluna sugerowała, że za śmiercią kryje się choroba. Brutalna, szybka, bezlitosna. Dokładnie taka sama, jaka kiedyś zabrała jej ojca. Przerzuty, zbyt późna diagnoza, bezsilność wobec czegoś, co działało jak cień, niewidoczny, a jednak śmiertelnie groźny. To, co najbardziej porusza, to kontrast między ostatnimi chwilami a wcześniejszym obrazem Jacka. Człowieka, który mówił o planach, chwalił się nowym samochodem, zapewniał, że czuje się dobrze.
A jednocześnie wyznał, że coś jest nie tak. Słowa te dziś mają inny ciężar, inny wymiar, są jak echo, które wraca wciąż na nowo, budząc dreszcze i pozostawiając wrażenie, że gdzieś między codziennością a ciszą kryła się tragedia, której nikt nie potrafił zatrzymać. Nagła śmierć Jacka Wójcika, gwiazdy programu Królowe Życia, wstrząsnęła opinią publiczną i wywołała ogromne poruszenie. Wiadomość, która obiegła media 1 października, zaskoczyła wszystkich, zarówno jego wiernych fanów, jak i osoby, które znały go tylko z ekranu. Jeszcze kilka tygodni wcześniej wydawało się, że przed Jackiem stoją kolejne plany, że nic nie zwiastuje tragedii. A jednak nadeszła wiadomość, która przerwała tę pozorną normalność i zostawiła po sobie pustkę pełną pytań. Jacek był jedną z najbardziej wyrazistych postaci telewizyjnego show. Przez lata towarzyszył Dagmarze Kaźmierskiej, tworząc na ekranie duet, którego relacja była mieszanką humoru, przyjaźni i szczerości. Widzowie mieli poczucie, że są świadkami prawdziwej więzi, której nie zdołałby podrobić żaden scenariusz. W ostatnich latach ich kontakt uległ jednak ochłodzeniu, ale dla fanów pozostawali nierozerwalnie związani. Ich historia była częścią telewizyjnej legendy. Wieczorem 1 października wszystko się zmieniło. Media społecznościowe zapełniły się wpisami pełnymi smutku i niedowierzania. Dagmara Kaźmierska potwierdziła tragiczne doniesienia, a wkrótce także stacja TTV wydała oficjalne oświadczenie. Mistrz w czerpaniu radości z każdego dnia, Jacek Wójcik odszedł od nas 1 października. Składamy wyrazy współczucia dla najbliższych. Te słowa, choć proste, wywołały lawinę komentarzy i emocji. Jednak najbardziej poruszające były wpisy Laluny, innej uczestniczki Królowych Życia, która jako jedna z pierwszych postanowiła zabrać głos. Na swoich mediach społecznościowych opublikowała szereg emocjonalnych refleksji, w których opowiadała o ostatnich dniach życia Jacka. Wspomniała, że w rozmowie z jej mamą Jacek miał przyznać, że źle się czuje, choć bagatelizował objawy i twierdził, że nie pójdzie do lekarza. W tamtej chwili brzmiało to zwyczajnie, jak narzekanie na gorsze samopoczucie. Dziś te słowa nabierają dramatycznego wydźwięku, są niczym cichy sygnał ostrzegawczy, który został przeoczony. Laluna zasugerowała, że prawdziwą przyczyną mogła być ciężka choroba, rak z przerzutami, który rozwijał się błyskawicznie i zabrał Jacka tak samo nagle, jak wcześniej jej własnego ojca. Okropna choroba, która zabrała mi tatę w ciągu miesiąca, teraz zabrała też Jacka. On wcześniej nic nie wiedział. Zemdlał, a kiedy trafił do lekarzy, było już za późno.
Pisała, nie kryjąc bólu i poczucia bezsilności. Ta relacja sprawiła, że tragedia Jacka zaczęła nabierać jeszcze bardziej dramatycznego charakteru. Nie był to już tylko smutny fakt nagłej śmierci, ale historia człowieka, który do końca starał się żyć normalnie, planować, cieszyć się chwilą. Opowiadał o nowym samochodzie, żartował, że będzie nim teraz jeździł i cieszył się z drobnych rzeczy. W jego słowach nie było zapowiedzi nadchodzącego końca, a jednak w tle czaiła się choroba, której nikt nie dostrzegł na czas. Internauci, którzy śledzili wpisy Laluny, dzielili się nie tylko smutkiem, ale i własnymi refleksjami. Wielu pisało, że podobne sygnały bagatelizowali u siebie czy swoich bliskich. Ta historia stała się więc nie tylko osobistą tragedią, ale i przypomnieniem, jak łatwo jest przeoczyć pierwsze objawy poważnych problemów zdrowotnych. W kolejnych dniach media przypominały największe momenty kariery Jacka, jego występy w Królowych Życia, udział w Tańcu z Gwiazdami, anegdoty z planu i niezapomniane żarty. Był postacią, której energia przyciągała ludzi, a jego charakterystyczny sposób bycia sprawiał, że trudno było przejść obok niego obojętnie. Dla wielu fanów pozostanie symbolem programu, w którym przez lata budował swoją telewizyjną tożsamość. Śmierć Jacka Wójcika pozostawiła więcej pytań niż odpowiedzi. Oficjalne komunikaty były krótkie, a szczegóły niepełne. Dlatego to właśnie emocjonalne wpisy przyjaciół i bliskich stały się najważniejszym źródłem wiedzy o tym, co mogło dziać się w jego ostatnich dniach. Jedni mówią o nagłym zasłabnięciu, inni o błyskawicznie rozwijającej się chorobie, której nikt nie zdążył powstrzymać. Wszystko to składa się na dramatyczny obraz ostatnich chwil celebryty, który jeszcze niedawno cieszył się życiem i planował przyszłość. Dziś w sieci nadal pojawiają się wpisy upamiętniające Jacka. Fani publikują zdjęcia, cytaty, nagrania, które mają ocalić od zapomnienia jego charakterystyczny uśmiech i energię. W komentarzach przewija się jedno zdanie. Za wcześnie, za nagle, zbyt niespodziewanie. To oddaje atmosferę szoku i niedowierzania, która jeszcze długo będzie towarzyszyć tej historii. Śmierć Jacka Wójcika to nie tylko osobista tragedia jego bliskich, lecz także symboliczny moment dla całego programu Królowe Życia. Przez lata format ten budował swój wizerunek na ekstrawagancji, humorze i kolorowych postaciach. Jacek wyróżniał się spośród nich swoją naturalnością i poczuciem humoru, które sprawiały, że widzowie traktowali go jak kogoś bliskiego, niemal domownika obecnego w ich salonach.
Kiedy nagle zabrakło go w świecie publicznym, wielu poczuło, że razem z nim odeszła cząstka tej barwnej opowieści. Tragedia wydarzyła się nagle, w chwili, gdy nikt nie spodziewał się tak dramatycznego finału. Jeszcze w rozmowach ze znajomymi Jacek mówił o zwyczajnych sprawach, o nowym samochodzie, o planach na kolejne dni. Słowa, które brzmiały jak codzienność, dziś są interpretowane jako echo niepokoju. Coś się źle czuję, ale nie idę do lekarza. To zdanie, powtarzane w relacjach bliskich, budzi dreszcze. Ile razy każdy z nas mówi podobnie, lekceważąc sygnały wysyłane przez organizm. Wpisy Laluny tylko pogłębiły atmosferę tajemnicy. Jej sugestie o chorobie nowotworowej, która błyskawicznie postępowała, wstrząsnęły fanami. Nie były to suche fakty medyczne, ale dramatyczne wyznanie osoby, która sama doświadczyła podobnej straty. W jej słowach pobrzmiewało poczucie bezsilności, gniewu i żalu. Emocji, które trudno zamknąć w prostych zdaniach. Żebym ja wiedziała, zabrałabym go do lekarza. To zdanie stało się symbolem tego, jak trudno pogodzić się z tym, że czasem reagujemy zbyt późno. Wśród internautów rozgorzała dyskusja, czy Jacek mógł być uratowany? Czy ktoś z otoczenia powinien bardziej nalegać, by zgłosił się do lekarza? Czy sygnały były na tyle wyraźne, że można je było odczytać? Te pytania nie mają łatwych odpowiedzi, a jednak są powtarzane w setkach komentarzy. Widać w nich nie tylko smutek, ale też lęk, bo każdy uświadamia sobie, że taka historia może dotknąć także jego najbliższych. Media zaczęły przypominać najbardziej charakterystyczne momenty z kariery Jacka. Wspomniano jego udział w Tańcu z Gwiazdami, gdzie pokazał się z zupełnie innej strony, ambitny, gotowy na wyzwania, pełen determinacji. Widzowie pamiętają też anegdoty z planu, żarty i sytuacje, które dziś nabierają nowego znaczenia. Każde zdjęcie, każdy kadr z programu staje się pamiątką, fragmentem życia, którego już nie ma. Oficjalne oświadczenia były lakoniczne, ale w ich prostocie kryła się powaga sytuacji. Stacja TTV napisała o mistrzu w czerpaniu radości z każdego dnia. Słowa te wybrzmiały jak epitafium, podsumowanie całego stylu życia Jacka. Jednak dla fanów to nie wystarczyło. Oni chcieli wiedzieć więcej, zrozumieć, jak i dlaczego odszedł ich ulubieniec. Brak szczegółów sprawił, że sieć wypełniła się domysłami, teoriami i emocjonalnymi wpisami. W najbliższych dniach pojawiło się mnóstwo inicjatyw upamiętniających Jacka. Fani tworzyli kolaże zdjęć, nagrywali krótkie filmiki wspomnieniowe, publikowali fragmenty jego wypowiedzi. W komentarzach przewijało się jedno zdanie. On zawsze dawał nam radość, a teraz my oddajemy mu pamięć.
To świadectwo, jak silny był jego wpływ na publiczność i jak głęboko zakorzenił się w świadomości widzów. Jednak za kulisami tej tragedii kryje się także cichy dramat osób najbliższych. Rodzina, przyjaciele, współpracownicy, wszyscy nagle zostali wrzuceni w wir medialnej burzy, podczas gdy sami musieli zmierzyć się z bólem straty. To napięcie między prywatnym żalem a publicznym zainteresowaniem jest trudne do udźwignięcia. Każde zdanie, każdy wpis w sieci natychmiast trafia na czołówki portali, stając się częścią medialnej układanki. Śmierć Jacka Wójcika to także moment refleksji dla całej branży rozrywkowej. Przypomina, że za światłami kamer kryją się prawdziwi ludzie, zmagający się z problemami zdrowotnymi, emocjonalnymi i osobistymi. To ostrzeżenie, że pozory mogą mylić, a uśmiech na ekranie nie zawsze odzwierciedla to, co dzieje się naprawdę. Dziś, patrząc na tę historię, trudno znaleźć jednoznaczne odpowiedzi. Być może oficjalne informacje medyczne wyjaśnią więcej, być może pozostanie tylko aura tajemnicy. Jednak jedno jest pewne: odejście Jacka na długo pozostanie w pamięci widzów. To nie jest tylko kolejny news, ale wydarzenie, które naznaczyło społeczność fanów królowych życia. W ich sercach pozostanie nie tylko żal, lecz także wdzięczność za chwilę radości, które im podarował. Ostatnie dni życia Jacka Wójcika jawią się dziś jako ciąg drobnych sygnałów, które w tamtej chwili wyglądały na nieistotne, a po tragedii nabrały ogromnego znaczenia. Wspomnienia osób z jego otoczenia tworzą obraz człowieka, który balansował pomiędzy codziennością a niewidzialnym cieniem choroby. Jeszcze rozmawiał przez telefon, jeszcze żartował, jeszcze chwalił się nowym samochodem. Wydawało się, że wszystko toczy się zwyczajnym rytmem. A jednak już wtedy mówił: coś się źle czuję. Były to słowa, które wówczas brzmiały jak nic nieznacząca uwaga, dziś natomiast brzmią jak dramatyczne ostrzeżenie. Relacje Laluny stały się kluczowym punktem odniesienia. W jej wpisach pobrzmiewa nie tylko smutek, ale i poczucie winy, że nie udało się w porę dostrzec powagi sytuacji. Opowiadała, że jej mama próbowała podtrzymywać rozmowę, pocieszać, bagatelizować objawy Jacka. Zaprowadziłabym go za rękę do lekarza, gdybym wiedziała, pisała Laluna, dając głos emocjom, które każdy zna w obliczu nieodwracalnej straty. To mieszanina żalu, gniewu i poczucia bezsilności. Tymczasem dla fanów najtrudniejsze było zderzenie dwóch obrazów. Jacka uśmiechniętego, żywiołowego, pełnego energii na ekranie oraz Jacka, który w ciszy zmagał się z narastającym zmęczeniem i pogarszającym się zdrowiem. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się zestawienia, kadr z programu sprzed kilku miesięcy i wpis Laluny o złym samopoczuciu.
Ten kontrast poruszał jeszcze bardziej, pokazując, jak złudne potrafi być telewizyjne odbicie rzeczywistości. Śmierć Jacka miała także inny wymiar. Stała się tematem publicznej rozmowy o zdrowiu i profilaktyce. Internauci zaczęli masowo pisać o swoich doświadczeniach, o bliskich, którzy ignorowali objawy, o diagnozach postawionych zbyt późno, o walce z chorobami, które nie dają od razu wyraźnych sygnałów. Historia celebryty nagle zyskała wymiar uniwersalny. Nie była już tylko osobistą tragedią, lecz także ostrzeżeniem dla tysięcy ludzi, by nie lekceważyć sygnałów ciała. Oficjalne komunikaty ze strony stacji telewizyjnej czy współpracowników były powściągliwe. Media, głodne szczegółów, zaczęły tworzyć własne narracje, powołując się na anonimowych znajomych, wspomnienia z planu czy fragmenty wypowiedzi z przeszłości. Wokół tragedii powstała otoczka niedopowiedzeń i plotek. Widzowie, którzy wcześniej śledzili Jacka dla rozrywki, teraz pochylali się nad jego życiem z ciekawością podszytą smutkiem. Ta mieszanka fascynacji i żałoby tworzyła atmosferę niemal kryminalnej zagadki. Z psychologicznego punktu widzenia tak nagłe odejście zawsze budzi pytania o to, co można było zrobić inaczej. Najbliżsi obwiniają siebie, fani zastanawiają się nad losem idola, a media szukają sensacji. W przypadku Jacka ten proces był szczególnie intensywny, bo był osobą publiczną, człowiekiem, którego życie było częściowo wystawione na widok milionów. Jego prywatne cierpienie natychmiast stało się elementem publicznego spektaklu. W kolejnych dniach w mediach zaczęły pojawiać się wspomnienia przyjaciół z planu. Opowiadali o jego energii, o tym, że zawsze potrafił rozśmieszyć ekipę, że nie bał się żartować nawet w trudnych chwilach. Dla wielu osób z produkcji był kimś więcej niż tylko współpracownikiem. Był przyjacielem, kompanem, człowiekiem, na którego można było liczyć. To jeszcze bardziej pogłębiało poczucie straty. Nie można też pominąć reakcji Dagmary Kaźmierskiej. Choć ich relacje w ostatnich latach ochłodziły się, wiadomość o śmierci Jacka wstrząsnęła nią głęboko. Jej krótkie słowa, pełne wzruszenia, pokazały, że niezależnie od dystansu, jaki pojawił się między nimi, więź zbudowana przez lata na ekranie i poza nim była prawdziwa i pozostanie niezatarta. Historia Jacka Wójcika pokazuje, jak cienka jest granica między codziennym życiem a tragedią. W jednej chwili planujesz przyszłość, kupujesz samochód, żartujesz z przyjaciółmi. W następnej los odbiera ci szansę na kolejne dni.
To poczucie nagłości sprawia, że jego śmierć jest tak trudna do zaakceptowania. Nie było długiego pożegnania, nie było przygotowania, była cisza, która spadła jak grom z jasnego nieba. Dziś, gdy minęły już pierwsze dni od tragedii, wciąż pojawiają się nowe wpisy, wspomnienia i komentarze. Fani nie pozwalają, by pamięć o nim zgasła. W sieci powstają grupy wsparcia, strony upamiętniające jego życie i twórczość. Wszędzie przewija się jeden motyw: wdzięczność za radość, którą dawał, i żal, że odszedł tak nagle. Śmierć Jacka Wójcika pozostaje tajemnicą, która jeszcze długo będzie roztrząsana w mediach i prywatnych rozmowach. Choć pojawiają się hipotezy o chorobie nowotworowej, dla wielu najważniejsze jest nie to, jaka była przyczyna, ale to, jak wielką pustkę pozostawił po sobie. Jego odejście jest przypomnieniem, że nawet najbardziej barwne postacie, które wydają się niezniszczalne, są kruche i podatne na los, którego nikt nie jest w stanie przewidzieć. Media i fani próbują zrozumieć, co naprawdę wydarzyło się za kulisami, a bliscy muszą odnaleźć się w nowej rzeczywistości, gdzie nie ma już miejsca na wspólny śmiech ani codzienne rozmowy. Dla stacji telewizyjnej TTV odejście Jacka to także bolesny cios. Królowe życia przez lata opierały się na kolorowych postaciach, które wciągały widzów w swój świat. Jednak to właśnie duet Jacka i Dagmary stał się fundamentem rozpoznawalności programu. Ich relacja była unikalna, pełna ironii, serdeczności, a czasem ostrych wymian zdań, które widzowie traktowali jak element scenariusza, a nie realne emocje. Teraz, po odejściu Jacka, wielu zastanawia się, czy program kiedykolwiek odzyska dawną energię. W redakcjach telewizyjnych i internetowych rozgorzała dyskusja. Czy pokazywanie prywatności uczestników reality show nie prowadzi do tego, że widzowie zapominają o ich człowieczeństwie? Jacek przez lata był dla publiczności bardziej bohaterem ekranu niż zwykłym człowiekiem. Dopiero jego śmierć brutalnie przypomniała, że za uśmiechem, żartami i ciętym językiem krył się ktoś podatny na cierpienie, samotność i choroby. Psycholodzy komentujący tragedię wskazują na inny aspekt – presję związaną z życiem w świetle reflektorów. Osoby publiczne często bagatelizują własne problemy zdrowotne, by nie pokazywać słabości. Obawa przed utratą wizerunku, strach przed tym, że fani zobaczą coś nieidealnego, sprawia, że zamiast iść do lekarza, wybierają milczenie. W przypadku Jacka ta postawa mogła być jednym z czynników, które opóźniły reakcję. Jednocześnie tragedia wywołała efekt domina w mediach społecznościowych.
Fani zaczęli nie tylko wspominać Jacka, ale też mówić o własnych doświadczeniach związanych z chorobą nowotworową czy innymi nagłymi przypadłościami. W krótkim czasie powstały grupy wsparcia, w których internauci dzielili się historiami bliskich. Nagle opowieść o celebrycie stała się katalizatorem tysięcy innych opowieści, mniej medialnych, ale równie dramatycznych. W sieci pojawiły się także bardziej kontrowersyjne wątki. Niektórzy sugerowali, że Jacek ukrywał swój stan zdrowia, inni oskarżali środowisko show biznesu o brak reakcji. Jeszcze inni dopatrywali się symbolicznej klątwy programów reality, gdzie za kulisami błyskotek często kryje się smutek. Choć wiele z tych teorii nie ma potwierdzenia, pokazują, jak wielką przestrzeń zostawiła po sobie nagła cisza. Bliscy Jacka, którzy nie są postaciami medialnymi, znaleźli się w trudnej sytuacji. Z jednej strony muszą przeżywać żałobę, z drugiej są narażeni na uwagę i dociekliwość dziennikarzy. Każde ich słowo może trafić na nagłówki portali, każde zdjęcie zostać wyciągnięte z kontekstu. To doświadczenie, które wielu nazywa drugą falą tragedii, gdy prywatny ból zostaje wystawiony na publiczny ogląd. W przestrzeni medialnej zaczęto zadawać pytanie, jak upamiętnić Jacka? Czy powinien zostać poświęcony mu specjalny odcinek programu? Czy należy stworzyć dokument pokazujący jego życie i karierę? Pojawiły się też głosy, że najlepszym hołdem byłoby wykorzystanie jego historii jako ostrzeżenia, by przypominać widzom o znaczeniu badań profilaktycznych i reagowania na sygnały organizmu. Symboliczne znaczenie miały także reakcje innych gwiazd reality show. Niektórzy przyznawali, że śmierć Jacka skłoniła ich do refleksji nad własnym zdrowiem i stylem życia. Zaczęto otwarcie mówić o strachu, samotności i presji, które dotykają osoby publiczne. W tym sensie tragedia stała się punktem przełomowym, zmusiła środowisko do zadania sobie pytań, które wcześniej spychano na margines. Nie sposób pominąć też atmosfery wśród widzów. Dla wielu Jacek był symbolem pewnej epoki telewizji, tej, która bawiła, ale też uczyła dystansu do samego siebie. Jego odejście wywołało falę nostalgii. Ludzie zaczęli wracać do starych nagrań, przypominać żarty i sytuacje, które dziś brzmią jak echo minionych lat. To pokazuje, jak mocno zakorzenił się w pamięci zbiorowej. Choć minęło już trochę czasu od jego śmierci, pytania wciąż pozostają otwarte. Dlaczego nie poszedł wcześniej do lekarza? Czy ktoś mógł go do tego nakłonić? Jak to możliwe, że człowiek pełen energii odszedł tak nagle?
To pytania, na które nie ma prostych odpowiedzi. I może właśnie dlatego ta historia tak porusza, bo każdy widzi w niej fragment własnych doświadczeń, własnych lęków i własnych strat. Historia Jacka Wójcika jest jak niedokończony rozdział książki, którą wszyscy czytaliśmy razem przed ekranami telewizorów. Jeszcze wczoraj był obecny, z charakterystycznym uśmiechem, błyskiem wokół i energią, która sprawiała, że widzowie czuli się częścią jego świata. Dziś pozostaje już tylko cisza, wspomnienia i pytania, na które nie znajdziemy łatwych odpowiedzi. Ta nagła strata sprawia, że zaczynamy uświadamiać sobie, jak kruche jest życie i jak często przeoczamy sygnały, które powinny nas zatrzymać. Odejście Jacka poruszyło nie tylko jego najbliższych, lecz także tysiące widzów, którzy przez lata traktowali go jak kogoś bliskiego. Bo choć był celebrytą, postacią znaną z reality show, to jednak jego obecność na ekranie była prawdziwa, autentyczna. Nie grał roli, żył, śmiał się, przeżywał codzienność razem z nami. To właśnie ta naturalność sprawiła, że dziś tak wielu ludzi czuje pustkę, jakby stracili przyjaciela. Każdy z nas może wynieść z tej historii własną lekcję. Jedni zobaczą w niej ostrzeżenie, by nie lekceważyć zdrowia, by reagować na najmniejsze sygnały, które wysyła ciało. Inni potraktują ją jak inspirację, by żyć pełnią życia, cieszyć się drobiazgami, tak jak robił to Jacek, który nawet w chwilach słabości potrafił żartować i planować nowe przyjemności. Jeszcze inni znajdą w niej przypomnienie, że więzi i wspomnienia są ważniejsze niż wszystko, bo pozostają z nami nawet wtedy, gdy ludzie odchodzą. To zakończenie nie jest jednak końcem. Pamięć o Jacku trwa w nagraniach, zdjęciach, anegdotach, ale przede wszystkim w sercach tych, którzy go kochali i cenili. To światło, którego nie da się zgasić, nawet jeśli fizycznie nie ma go już między nami. Każdy komentarz, każde wspomnienie udostępnione w sieci, każdy uśmiech wywołany jego żartem, to dowód, że legenda Jacka Wójcika żyje dalej. I właśnie dlatego warto zatrzymać się na chwilę, spojrzeć w głąb tej historii i pozwolić jej stać się częścią naszej codzienności. Bo to nie jest tylko opowieść o gwieździe telewizyjnej. To opowieść o człowieku, o kruchości, sile i o tym, jak ważne jest, by mówić głośno o swoim samopoczuciu i troszczyć się o siebie nawzajem. Jeżeli ta historia poruszyła cię tak jak nas, jeśli czujesz, że warto wracać do takich opowieści, które skłaniają do refleksji i pokazują, jak kruche, a zarazem piękne może być życie, zostań z nami na dłużej. Kliknij subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostaw komentarz, w którym podzielisz się swoimi wspomnieniami o Jacku albo refleksją, którą ta opowieść wywołała. Daj łapkę w górę, jeśli uważasz, że warto mówić o takich historiach głośno.
Twoje wsparcie sprawia, że możemy tworzyć kolejne treści, pełne emocji, prawdy i pamięci. Razem sprawimy, że pamięć o Jacku nigdy nie zgaśnie. Razem możemy tworzyć przestrzeń, w której historie ludzi, którzy nas poruszają, będą miały swoje miejsce i znaczenie. A każdy nowy subskrybent, każdy komentarz i każda reakcja to cegiełka w budowaniu tej wspólnej pamięci.